Miejsce 67 zdobywa najnowsza A3. W przypadku tego auta trzymanie się dawnych tradycji nie musi jednak oznaczać wady. Audi w tym rozmiarze od zawsze było luksusowym golfem. Czy tak jest i teraz?
Nowe A3, jak to w Audi, wszystko dość konserwatywne, nie mamy tu rewolucji, a bardziej ewolucję.
Audi Sportback, czyli ani hatchback, ani kombi. Oczywiście to nie jest nowy rodzaj nadwozia w tym aucie, bo sprzedawany jest już od kilkunastu, jak nie więcej lat. No co tu dużo powiedzieć, no to jest kolejny klon grupy VAG, tylko najlepiej wyposażony. Taki jest A3.
Legenda legend, może niekoniecznie, w każdym razie jest to oczywiście brat bliźniak między innymi Golfa, z tym, że ładniej opakowany, zgrabniej, bardzo zwarta to konstrukcja, kompaktowa. Pięknie jeździ, to wiemy już od wielu, wielu lat.
Oczywiście auto zgodnie z obecnymi trendami wyposażone we wszystko, co oferuje też konkurencja, najnowocześniejsze technologie, dużo ekranów, współpraca ze smartfonami, no to, co jest wymagane obecnie w nowoczesnym aucie. Wszystko tutaj działa tak, jak powinno.
Audi wiele funkcji przeniosło na dotykowy ekran, ale część fizycznych przycisków nadal pozostała. Z zewnątrz w oczy rzuca się kompletnie nowy przód, z pięciokątnymi wlotami w zderzaku. Fani marki z bujną wyobraźnią dopatrują się tu nawet podobieństwa do Lamborghini.
Nie przemawia do mnie ten przód, za dużo się tutaj dzieje moim zdaniem.
Za wypasioną A3 z dwulitrowym dieslem o mocy 150 koni trzeba zapłacić dziś niemal 200 tysięcy złotych. Dla mnie jest to przegięcie, tym bardziej, że ceny S3 znacznie mocniejszej z napędem na 4 koła rozpoczynają się już od 190 tysięcy złotych. A jest to auto zdecydowanie szybsze i wyglądające też nieco bardziej efektownie.
O bardziej efektowny wygląd zadbali też styliści auta, które za chwilę pokażemy.